Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii, ze mną Menel.
Dzień dobry.
I dzisiaj sobie expimy. Menel oczywiście nie expi, bo Menel nie gra w Alkatrię, bo Menel nie lubi Alkatrii, bo Menel ma wywalone na Alkatrię i emocje kartofla.
Gram. Nieprawda. <laughs> Nieprawda. Ja z kartoflem ogólnie to ja współpracuję i daję mu nowe pomysły.
Tak, kuźwa, współpracujesz, no. Nowe pomysły, światłe pomysły. Moi drodzy, jeśli lubicie te niby questy na zbieranie... Co to za gościu? Na zbieranie masy niepotrzebnych rzeczy, które wywalacie NPC-tom i w sumie to dupę z tego macie, to Menel wam to załatwił.
<laughs>
Proszę bardzo, polecam.
Nieprawda. <laughs> Nie, nie, nie zdradzaj mnie. Ale ja gram w Alkatrii, tylko bardzo rzadko. Ale gram.
Ja myślę, że na palcach jednej ręki dosłownie da się zliczyć, ile razy weszłaś ty w Alkatrię, odkąd założyłaś konto.
No nie, no może jedno. No dobra, może masz rację. <laughs>
<laughs> No widzisz, mamy cię, gnoju. No ale cóż. Tak czy siak Menel nam towarzyszy tylko głosowo, bo gdyby Menel może trochę pograła, to może by mnie nawet dogoniła i byśmy sobie mogli razem pograć, ale nie, no po co?
No na pewno bym cię dogoniła. Mm. No już 90 któryś level. Ja mam.
Ja? Menel twierdzi, że oglądała dzisiaj mój odcinek, co nie?
A co?
Z Alkatrii. I Menel mówi, że mam 90 któryś level, no.
Hej! <laughs> Nie, poczekaj. Albo masz setę, poczekaj, nie, no bo.
No. 110, mordo. <laughs>
O kurczę. Ej, nie, ale.
Delikatnie się machnęłaś, no.
Ale to dlatego, że oglądałam odcinek. Skończyłam na minucie 33 i dostałam zaproszenie do odcinka. Więc nawet nie mogłam się tutaj wsłuchać dobrze w odcinek.
Tak, wymówki. Czyli nie oglądasz żadnych moich odcinków, skoro potrzebowałaś teraz określić, jaki mam level, w momencie, kiedy ja ten level mam już od dobrych kilku odcinków.
No.
To jest kuźwa fanka, moi drodzy. To jest fanka roku.
Oglądam, ale YouTube mi nie działa. YouTube mi nie działa.
Dobra, mamy tu jakąś skrzynkę.
O.
Dzisiaj, jak widzicie, sobie poekspimy i co my tu mamy? Kłody, szmaragd, kilofy, ja pierdziet! Na bogato tutaj poszło. Na bogato. Kilofy, siekiery z najwyższego tieru, szmaragdy i kłoda bukowa. O kurde, dobry bajer.
Faktycznie masz 110.
Gratuluję.
Kurczę, nie wiem, kiedy to minęło.
Ja wiem. <laughs> Jakbyś oglądała, to też byś wiedziała.
<laughs>
<laughs>
No dobra, no. Zazwyczaj oglądam. Ostatnio mam jakiś zastój.
Tak, zazwyczaj oglądam, no.
Tak, mam ostatnio zastój, dlatego.
Wiesz, że ja ten level dobiłem ponad miesiąc temu, mordo. Zazwyczaj oglądam, no, ale od ponad miesiąca nie mam 110 levela.
Ale się nie chwaliłeś. No dobra, ale masz jeszcze inne serie, tak?
Tak, na pewno wszystkie oglądasz.
<laughs> Nie, nie wszystkie.
No właśnie. O fuck, nie, nie, tego rzadkiego to ja nie chcę bić.
Ale jak,
O mother, nie zauważyłem go.
ale słuchaj, a jak mam wolną chwilę, to sobie obejrzę, tak? Widzowie, weźcie mnie trochę obrońcie.
Tak, tak. Napiszcie, Menel, ty leniwa <clears throat> kupo, w sensie.
<laughs> No, na pewno tak będą pisali.
Napiszą.
Pewnie ci nie wierzą. Pewnie ci nie wierzą.
Dawajcie, mordeczki, pokażcie Menelowi.
Nie, nie tak.
Pokażcie, jak to jest być prawdziwym fanem wielkiego youtubera. <laughs>
Mm. No nie wiem, nie wiem.
Ja wiem.
To ja tu się chciałam pochwalić, że oglądałam przed chwilą, że jestem fanką i że mogłam sobie wybrać, nie wiem, jakiś podcast na nie wiem, na Spotify'u albo mogłam sobie muzyczkę puścić.
Czajcie, ona jeszcze sugeruje, że podcasty są ciekawsze ode mnie, a mnie z litości ogląda, czajcie, no.
<laughs>
Żenada.
<laughs> To nie tak!
Żenada po prostu. Dojedźcie ją, mordeczki, dojedźcie ją.
<laughs> To nie tak.
Pamiętajcie, stop hejtowi, dojeżdżać Menela. Jakoś tak to szło.
<laughs> Tak.
Ej, te mopki nie są z automatu agresywne, aż dziwnie tak. Ale faza. Przyzwyczaiłem się już, że na ekspowiskach mam agresywne z automatu potworki. A tutaj se idę i nie wszystkie są agresywne. Wywalone mają. Uuu, skrzyneczka. No to idziemy po skrzyneczkę. Zaraz do was wrócimy, zaraz was zabijemy. Nie! Ja pierdzielę.
<laughs>
Tam legendarny już do mnie leciał.
<laughs> Ojejku.
Ja pierdziu. No legendarnego ze 120 to ja nie zrobię do 150 przynajmniej.
Nie, tam cienia z ciebie, mordo. Ja bym na swoim levelu już go zrobiła.
Tak? No to zapraszam, chodź, wbijaj do Alkatrii.
No,
Ciul, że nawet nie jesteś w stanie dostać się na Verdant ze swoim levelem.
no już będę. Słuchaj,
I co, i układziki z kartoflem ci nie wyszły na dobre, tak? Widzisz? Dobrze, kartofel, krótko z nią.
ja już, ja z moim 17 levelem i z moim ekwipunkiem na jakiś 11, czy tam 13 już, bo już jestem trochę pro.
<laughs>
<laughs>
Notujcie, notujcie, moi drodzy, notujcie.
To wiesz, to ja takie potwory już robiłam, mając drugi level.
Notujcie, moi drodzy, notujcie. Jeśli 17 to jest pro, to znaczy, że jesteście bogami.
Nieprawda. Ja jestem Bogiem Alkatrii.
Ta, dupą chyba.
Kartofel tak powiedział.
<laughs>
Kartofel, nie słyszałeś tego.
Kartofel, bo tutaj pomówienia idą w twoją stronę. Ja nic nie mówię. Ale ta pani się prosi o wpierdziel.
Nieprawda. A co mi kartofel? Dobra, nie. Nie masz. Nie, bo jeszcze się na mnie...
Kartofel? Kartofel, bo tu poszło wyzwanie. Co ty jej możesz zrobić? No, ja też się chętnie przekonam, co jesteś w stanie jej zrobić.
Nie powiedziałam tego, nie powiedziałam przecież tego.
Nie.
Ugryzłam się w język.
Nie. Ta.
Ugryzłam się w język. Naprawdę.
Dobra, tutaj raczej sobie nie poradzimy z entami. Czemu nie mogę?
Ja bym sobie poradziła.
No.
<clears throat>
Ta. Ty sobie z życiem poradzić nie możesz, a co dopiero z entami.
Jak to nie radzę sobie?
Tu mamy ładną skrzynkę na 111, ale... Ej, właśnie, mam za niski poziom na nią. Wow, dotarłem do takiego etapu, gdzie mogę wejść tam, gdzie mam za mocne skrzynki dla siebie. Oczywiście, moi drodzy, ja wiem, że tłumaczyłem ostatnio, czemu nie ekspię na tych mocniejszych ekspowiskach, bo expa mam w sumie tyle samo, co na niższych.
Bo jesteś cieniasem.
Ale stwierdziłem, że sobie pozwiedzamy tę mapkę. Pobijemy sobie potworki for fun bardziej niż tak typowo, żeby zdobyć expa, no bo jak wiecie, tutaj jednak dość długo się tego expa zdobywa na potworkach, z którymi trzeba chwilę powalczyć. Aczkolwiek no zawsze coś. A tak to zobaczymy, może właśnie jakieś skrzynki zgarniemy, jak przed chwilą. Jakieś piwo Menelowi.
Dupę zgarnie. O! No to nic nie mówiłam.
Aha, teraz to sobie dupę zgarnij, a nie.
<laughs>
<laughs>
To nie, ja nic nie mówiłam.
Tak, tak. Oczy zwisajcie.
Naprawdę.
Dobra, tu mamy połogarniane. W ogóle wiesz, że weszła już ta nowa aktualizacja do Margonem?
Jaka aktualizacja do Margonem?
Przedziałów 120-170.
Aha.
Czyli nasze przedziały, mordo. Czyli
No.
nam się ekspowiska pozmieniały.
No, jestem ciekawa, jakie tam mamy teraz.
No to słuchaj no. W piątek musi wejść Margonem. Możemy nagrać w dowolnym momencie.
No. No dobra.
Matko, Kurhan tier 6. Najsik.
Pirim, pirim, pim, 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 pim.
Kurde, fajnie się bije te potworki. Niby troszkę dłużej niż niedźwiadki. I niby nieopłacalne czasowo, ale ogólnie to fajnie.
Co ci te niedźwiadki zrobiły? Co ci te niedźwiadki?
Miodek <clears throat> zajumały. Płaczek.
Ja też bym mogła i co? A mnie nie bijesz.
Słuchaj no, puchatku.
Czy to miał być jakiś zarzut?
Gdzieżby?
O ty mendo jedna. Ty mendo, ty.
Turlaj dropsa. Co my tu mamy? Platynowe ruiny, nice. I w ogóle <clears throat> muszę teraz wykopywać ciała dobrze zachowane. Mam 13 na 20. I one są skrypt na czwartym tierze. No i pomyślałem, że pójdę sobie na tego. Na dungeona z surowcami, skryptami. I problem jest taki, że tam potrzebują dwa razy większej mocy niż ja mam po wykupieniu większości chyba, kurde, tych. Większości tych towarzyszy, co nie? Więc mam wrażenie, że chyba trzeba jednak ich levelować. Kartofel coś kiedyś o tym mówił. Ale no cóż.
Ale go nie słuchałeś. <laughs> Wyszło na jaw, mordo.
Coś podobno gdzieś tam mówił. Tak głoszą pogłoski.
No.
I kurde, no fajne to ekspowisko. Trochę mi Zulusy przypomina. Jeszcze z czasów, których ty nie kojarzysz.
Ale co ty bijesz?
Biję sobie gulę. Uuu, i tu mam zaostrzone paznokcie tier 6 zdobycz. Kartofel mi coś wspominał o tych zdobyczach, więc ja w razie W muszę sobie to zostawić. Aczkolwiek, tak jak mówię, to przypomina mi Zulusy, ale właśnie nie z tej wioski, którą ty znasz, z wioski Mulusów, tylko właśnie z Tygrysiej Granicy, Dzikiej Polany czy coś takiego.
Mhm.
I to było fajne.
Ale kojarzę te mapki.
To było nad Karkahan, mordo.
A to nie wiem, czy kojarzę. Bardziej mi z nazwy coś to mówiło niż z lokalizacji.
Nie kojarzysz, nie kojarzysz. Nazwy mogły zostać tych mapek, ale na pewno nie istniało to już, kiedy ty zaczęłaś grać Margo. A szkoda, bo powiem ci, że niby nie było większego sensu rozdzielania Zulusów i Mulusów, bo to było dokładnie to samo.
Mhm.
Aczkolwiek i tak twierdzę, że fajna była tam ta mapka, tamto expowisko całe. Było takie kultowe jak <laughs> To jest przykre, bo ja ci coś powiem i ty i tak tego nie zrozumiesz, bo tego też nie pamiętasz, ale mapki z goblinami były fajne, zielonymi. Na lewo od Werbin kiedyś.
A, no tak, pamiętam, stary. Przecież ja gram dłużej od ciebie.
No przecież. I znalazłem złote skrzynie, nice.
Przecież ja już grałam i byłam chomnikiem.
No, tak czy siak. Jest parę takich kultowych mapek w Margonem, a dokładniej było. Jeśli oni zmienią kiedyś czerwonych orków, zielonych orków znaczy się, bo czerwonych to już zmienili. Ale jeśli zmienią kiedyś zielonych orków i przemieszczą ich gdzieś i przebudują im mapy, to mi będzie mega przykro, bo zieloni orkowie też są według mnie już tacy kultowi. Więc liczę, że jednak się tam za bardzo nie pozmienia. Mamy platynowe skrzynki. Kurde, Zephyr poznaje świat. Łażę po takich częściach tej mapki, w których jeszcze nie byłem. Nie zapuszczałem się aż tak. Ale jest ciekawie. Tylko mogłyby być w końcu jakieś skrzynie z łupami na zachętę.
Nie.
Na przykład takie z legendarnymi itemkami, tak żeby nie przesadzić.
Nie pozwolę. <laughs>
Dobra. A tu byłem. Ewidentnie, tylko przyszedłem z innej strony po prostu. Nothing. By the way, ja mam dzisiaj <laughs> dzień wolny, a pracowałem rano. Się okazało, że był pożar w jednej miejscowości. A był mój dyżur, końcowa mojego dyżuru. Dyżur trwa do 8 rano, a pożar był o 4:40. Nudziło im się. I to jeszcze kuźwa w pustym budynku, co nie? Jakby nie mogli podpalić tak jakiegoś wypełnionego ludźmi budynku.
<laughs>
Znaczy co? <laughs>
Wyszło, że jesteś kryminalistą.
Ale jak to?
<laughs> No. Wszyscy już mordo o tym wiedzą.
Ale ja nie wiem, o co ci chodzi, to nie ja podpalałem, ja tylko o tym pisałem. Ła! Ej!
No.
To jest rzadki, to rzadkiego na 111 to ja zrobię na luzie. Kurde, ale go porobiłem i jeszcze nic za to nie dostałem, ale fajnie. Zawsze chciałem charyt...
Czemu nic nie dostałeś?
Nie wiem właśnie, akurat nie było farta, nie wyleciało nic. To tak jakbyś biła elitę i w sumie wyszła z niczym.
Aha. No to zawsze tak jest.
Trochę przykro.
<clears throat> Zawsze.
Miałem przez chwilę mindfucka, czy ja na pewno wyłączyłem wiatrak w laptopie, ale w sumie tak <laughs> zdjąłem teraz słuchawki i tak patrzę, że w sumie to jest cisza, więc chyba tak. A nie pamiętałem tego momentu.
Wiesz co? Wiesz co, no ja na przykład nie słyszę, także jest dobrze.
No. Znaczy ja do odcinków inaczej ustawiam mikrofon niż do rozmów. Ale powiem ci, że taki fun fact, silnik samochodu zazwyczaj utrzymuje, jak jest wszystko w porządku, zazwyczaj utrzymuje temperaturę 90 stopni. Jak nie ma żadnych tam, nie wiem, uszkodzeń czy problemów z płynem chłodniczym i tak dalej, z układem chłodzącym. Mój laptop podczas nagrywania odcinków <laughs> utrzymuje temperaturę 92 stopni.
Jezu.
Mój laptop musi mieć przynajmniej wytrzymałość silnika mojego samochodu, mordo.
<chuckles> Jejku, biedny laptop, co ty mu robisz?
No wyłączam wiatrak, a potem wchodzę, kurde, OBS trochę ściąga, ten program do nagrywania trochę ściąga mocy, plus sama gra i tak dalej. Jeszcze przy Alkatrii czy Margonem to tam powiedzmy, że w miarę pikuś.
Mhm.
Gorzej jest jak robię odcinek na przykład ze Spore, gdzie ta gierka jest o wiele bardziej wymagająca.
Mhm.
To przyznam, że grubo bywa, grubo bywa.
No.
Ale chyba jeszcze podczas odcinka nie miałem tak, żeby mi się blue screen wywalił, żeby mi wywaliło lapka.
<chuckles> A pamiętasz, kiedy ci wywaliło? Jak ci z Minecrafta wywaliło?
Znaczy ja pamiętam kilka razy w ogóle, jak mi podczas grania jakiegokolwiek, w jakiejkolwiek gierki, na szczęście pozaodcinkowo, jak mi wywalało.
<chuckles> A ja pamiętam, jak ci wywaliło podczas nagrywania odcinka.
Bo... A!
<chuckles> <laughs>
Słynne zakończenie serii z Minecrafta.
Tak.
Myślałem, że mnie coś strzeli. Pewnie nie wszyscy z was oglądali serię z Minecrafta. Raczej większość nie. Ale jeśli ktoś oglądał i dalej nie wie, dlaczego tej serii nie ma,
<chuckles>
to ja tak może tylko zaznaczę, że ta seria by chętnie powstawała. <laughs> Gdyby nie to, że na celu miałem w tej serii zebranie wszystkich możliwych achievementów. I one mi się wszystkie wyzerowały na skutek właśnie blue screena. Także ten, polecam.
<chuckles> Mnie to dalej bawi. <chuckles>
Dzięki, miło. Super, fajnie.
<chuckles> Ja wiem, ja wiem.
Fajnie masz.
Ja zawsze taka troskliwa byłam.
No.
<chuckles>
Więc na wesoło. Ale teraz ten tydzień powinien być żywiołowy. Jak jutro będę pamiętał i się zepnę trochę, to zrobię sobie znowu gońca alkatryjskiego. To już takie mogę wam spoilery rzucić. Jak się zbiorę do kupy, to w czwartek dostaniecie Mirthwood, czyli tę nową gierkę, o której już parę razy wspominałem, w którą pykam ostatnio nałogowo.
<laughs>
Ale taki jednorazowy, nie seria. Jak się zepnę, znaczy jak się zepnę, no Margonem na piątek myślę, że powstanie. I co? I być może byśmy od następnego tygodnia ruszyli w końcu z South Parkiem. Tylko muszę go sobie zainstalować, muszę go sobie posprawdzać, czy wszystko będzie kompatybilne i tak dalej. Ale raczej tak. Niestety, ale Nvidia wprowadziła sobie nową apkę, w sensie jakąś tam aktualizację, czy wręcz całkowicie nową apkę, już nie pamiętam dokładnie. I wyzerowała mi nagrywanie odcinków, bo z osobnego programu nagrywam odcinki z tych gier, które nie są przeglądarkowe. I <laughs> kwestia jest taka, że nagrałem sobie Spore, ten co wczoraj wszedł, i ja tak zaglądam do folderu, do którego zawsze mi to wpadało i mam takie, co jest kuźwa, czemu tam nic nie ma? Okazało się, że po aktualizacji pozmieniało mi wszyściutkie ustawienia i musiałem sobie na nowo ustawiać po prostu wszystko. Znalazłem na szczęście plik nagrany, ale byłoby mi przykro, bo to było 40 prawie minut rozgrywki i w sumie to było było w sumie dość ciekawie w tym odcinku, <laughs> więc byłoby mi bardzo przykro, jakby się okazało, że mi przepadło takie nagranko.
Ojej. <chuckles> Ojejku.
Bo tam Alkatria czy Margonem, no to jest na tyle randomowe i randomowe momenty mam tak naprawdę nagrywane, że jakby mniejsza, czy stracę jakiś odcinek, czy nie. Ale jak stracę odcinek z gierki, która ma jakiś ciąg fabularny, czy jakieś tego typu rzeczy, to to jest przykre.
<chuckles>
Albo jak się zbiera wszystkie osiągnięcia w grze i się zerują.
<laughs>
Chociaż ja nic nie wiem. <laughs>
Nie. <chuckles>
Nie. Dobra, moi drodzy, troszkę żeśmy sobie połazili.
Nie.
Zwiedziliśmy praktycznie całą mapkę z piratami i gulami, więc coś tam się wydarzyło. Poobgadywaliśmy trochę Menela. Na szczęście nie słyszała, więc wszystko super.
Hej. Mhm.
Tak było, nie zmyślam.
Mhm.
Moi drodzy, to będzie tyle na dzisiaj.
Mhm.
Taki lejtowy odcineczek z nowym ekspowiseczkiem.
<laughs> Z czym?
Ekspowiseczkiem.
No dobra, niech ci będzie.
Takie zdrobnienie od expowiska. Expowisko to takie miejsce, gdzie expisz, mordo.
<laughs> No dobra, niech ci będzie. Potem i tak będę z tym robiła memy, ale no dobra. <laughs>
Tak. Jak z własnego lustra.
<chuckles>
<clears throat> Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się spodobało.
<laughs>
Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie kanał, bo będzie tego tylko więcej. Być może kiedyś Menel nawet z nami zagra. Być może legenda tak mówi. A prawda może być inna.
Zagram, zagram.
Tak. No i do zobaczyska w kolejnym odcinku.
<chuckles>
Cześć!
Nara.